Cześć, witam was w kolejnym odcinku z serii Worms Armageddon. Niestety to jest ostatni odcinek z tej serii, ale nie ze względu na to, że nie ma update'ów, ani dlatego, że to jest już dość stara gra, tylko po prostu już praktycznie każdy możliwy tryb w tej grze już grałem, a odcinki co chwilę versus CPO5 i wiele drużyn, tutaj jak widać, raczej już nie mają zbytnio sensu. Znaczy, nie mówię, że kompletnie rezygnuję z Wormsów na tym kanale, ale na pewno z tej wersji już nie będę korzystać publicznie, tylko pewnie prywatnie jeszcze będę w tę grę grał. No bo po prostu nie ma sensu i zresztą już i tak w sumie sporo odcinków z tego nagrałem. O, tutaj widzę dużo, dużo damage'a wyszło. No i też dość długi ten odcinek postaram się zrobić, żeby był. O, zdobyłem tę umiejętność na dużą ilość itemów teraz będzie. Nie zdążę tego wyzbierać pewnie. Więc muszę się kogoś pozbyć. Wallace ma taką dobrą pozycję na użycie baseball bata. Czyli wiadomo, kij baseballowy i cyk. Niech będzie taka pozycja. No i mamy pierwszego killa w tej grze. W tej rundzie, <laughs> nie grze. No i teraz myśli Lob z hashtag teamu. No i niestety Skarab dostał się, skupił na moim robaku. No i teraz Dzeng coś tam myśli. No i <laughs> w sumie za wiele nie wymyślił, ale użył bazuki. Garo teraz. Ale masa itemów teraz jest. Szybko to zbiorę. O, i mam podgląd teraz. Każdy item jest widoczny. No i widzę, że to są raczej przeważnie useless itemy powypadały. No ale nie ma tego złego. Spróbuję Robaka 2 teraz tutaj dobić jakimś ładunkiem wybuchowym. No czyli najlepszym możliwym <laughs> świętym granatem. Może być taki rzut.
O, chyba nawet... Wow, idealnie się odbił. Tak to miało wyglądać. Teraz magiczniak. No i znowu we mnie? No gościu. Mogłeś tego niebieskiego pół mapy podkręcić. Bo bazuki tak działają, że po prostu na wiatr działa. To akurat wiadomo. Weeble tym razem wybucha, bo też są fejkowe miny, więc może być też zero damage'a. No i tutaj nie trafił. Chociaż dość oczywiste to było, że jakby nawet gdyby trafił, to by swojego teammate'a skrzywdził. Co bym mógł teraz zrobić? Najlepiej by chyba zmienić lokalizację. Albo i nie. Po prostu użyję gruchacza. No i walnę w tych niebieskich, bo tutaj się idealnie tam zestakowali. Więc aż chce się ich zaatakować. Znaczy nie wyszło to, co chciałem, ale... <laughs> I tak w sumie tylko wrogów zaatakowałem, więc jest dobrze. Hashtag team. Dość długo idzie. <laughs> No, gorzej nie mogli się ustawić. Ale cóż, tak się jakoś zrespili, że bot nie ogarnął i został w tym miejscu. Alfred. Duży, nie wiem, czy on nie spudłował. Nie spudłował. Nie trafił. Właśnie nie trafił i teraz Wardstone. W sumie to marmoladę powinien zaatakować, bo jest najbliżej, ale użyję Mingface'a, bo tutaj tak nie mam żadnego swojego <laughs> zawodnika. No i boom. Jeden. Tu musi wejść piękny damage. Raczej nie... O, jeszcze replaya dostałem. Dzięki bardzo, gro. <laughs> No w sumie ten Ming Vase trochę jest OP, trochę powinien większy cooldown stawić, ale no ciekawie się gra przynajmniej. Boty nadal nie ogarniają, jak używać specjalnych itemów. Pan Elvis ma niezłą kampę, widzę. Tutaj praktycznie żaden atak z powietrza nie powinien dojść do niego. No i atakuje w sufit, nie wiem po co. Mógł po prostu chyba skipnąć tura albo atak powietrzny zrobić. Sprawdzę właśnie ten atak powietrzny, czy w mojej turze będzie już. No i są, czyli po prostu nie użył tego bot, nie mam pojęcia czemu. No trochę mnie zaatakował, nieładnie z jego strony, ale tutaj mogę jeszcze super owce użyć. Dobra, zaryzykuję i aż do... No to lecimy. No prawie idealnie. Mogłem bardziej centralnie go uderzyć. I 44 HP, no... Mogło być lepiej. Sorry, jeśli tak nie komentuję zbytnio tego, ale to po prostu bot się dużo zastanawia w tej grze. Ale dobrze idzie. O nie, dzęk. No i teraz pewnie jeszcze mi od wybuchu zada obrażenia. Dość tak się po... Trochę młyn tam był obok Garo, więc tak to musiało się skończyć. Bazuka. No i znowu na mnie, no. Come on, gościu. Miałeś shipnata, byś mógł rzucić czymkolwiek do niego. Może to będzie ryzykowne, może trochę głupie, ale rzucę tam granatę do magiczniaka. I to też nie będzie zabezpieczenia przed spadaniem. Więc ja stąd spierdzielam. No i aż wypadł nawet. Bardzo dobrze. Arket Team na drugim miejscu pod względem HP. Wszystkich teammateów. Czyli wiadomo, członków drużyny. Granat leci. No i nie dorzucił. No CPU 3. To piątka na pewno by trafiła. Wysadzacz.
No Warzone nie może tutaj zbyt wiele zrobić, po prostu dostaje damage, bo słabo jest ustawiony, ale teraz spróbuję dobić Shipnata. Shotguna najlepiej. Nie, to nie jest shotgun, to jest minigun. No i napierdzielam. No pisz, żeby przynajmniej 70 HP było. 8-3, bardzo dobrze. Jeszcze lepiej niż się spodziewałem. Teraz lob. O nie, idealnie to zrobił, cholera. Tam jeszcze mógł przeżyć ten jakimś cudem skarab na paru HP, ale oczywiście musiał wypaść z mapy. No i niech atakuje sobie tego lopa, ja już poczekam na następną turę. Wszystko trafił, bo czasami boty robią coś takiego głupiego, że jeden strzał celny, a drugi, nie wiem, gdzieś w sufit wystrzeliwują albo bardzo niecelnie im to wychodzi. No i tutaj dynamitem albo po prostu granata mu tam dorzucę. W stylu bota to zrobię. No, idealnie. Raczej z 30 HP minimum to było. 45, nice. Już widać jego nagrobek. Pan Elvis. No tutaj ta warstwa przeciwpowietrzna już się powoli kończy i mogę spaść do wody. 10 HP równo. Jones dostaje wciry, niestety. Użyłbym gołębia, ale to trochę ryzyko. No to po prostu homing missile, czyli... No zobaczymy, czy za... O Jezus Maria, co to zrobiło? Mogę gołębia jednak użyć. Ech, ta rakieta samonaprowadzająca. Samonaprowadzenia to tutaj nie widziałem zbytnio. O, ale on... <laughs> Lob za mnie to zrobił, więc... Dzięki, mordo.
No to chyba, że się skończy dla Garo. A nie. Tutaj wpadł. Mógł po prostu się zapaść pod wodę. Równie dobrze Jones. Nie wiem, czy mi się opłaca Lopa tutaj dobijać, ale tutaj wszyscy są z widoku usunięci, więc na razie go dobijam, więc święty... O, niską grawitację mam, ale użyję coś innego. Nie zawsze używam tych specjalnych umiejętności, bo to w sumie za wiele nie daje. Ja tego nie używam. No skoro gra daje, więc... No, tutaj coś nie wyszło. <laughs> Nie wyszło, ale i tak się odbił od ściany, więc jest git, wpada do wody. Nie wiem, czy też dynamitem bym nie mógł to zrobić, tak trochę zmarnowałem item, ale... Miejmy nadzieję, że to nie miało zbyt wiele do znaczenia. No co, wszyscy się skupiają na tym Garo, żeby umarł. No co jest z wami? Weźcie się, odczepcie od niego. Teraz wysadzacz, ciekawe co zrobi. A teraz Wardstone'a niestety. Wow, 4 HP. Tutaj już bym mógł w sumie akcję jakąś samobójczą nim zrobić i w sumie to nie jest zły pomysł. Albo musiał linię użyć. Bo i tak na takim niskim HP jest praktycznie na mrugnięcie, już go nie ma. O, i tutaj jest świetne miejsce, żeby się wysadzić z bomby bananowej. Więc pora na mnie. <laughs> No, musisz się poświęcić dla dobra sprawy. Więc cyk. Żegnajcie. <laughs> Garo się poświęcił. Dobrej sprawie tym razem. <laughs> 150 HP. Tutaj mi jeszcze został Erznot, Jones i Wardstone. Wardstone też jest już praktycznie na hita. Więcej HP ma Jones. Oj, bardzo dobrze, Maxa atakujesz. I teraz się zastanawiam, czy tutaj już zacząć się lepiej kampić, czy dalej raszować ich do końca rundy. Chyba lepiej poczekać.
Myślę, że będzie atak powietrzny w tym momencie. Tak jest. Udało się. Elvis też z powietrza może za... O nie, tam dużo itemów było. 110 HP, poważnie? O nie. Jeszcze w takiej pozycji, że ciężko będzie go trafić. Salvation Army. Co to było? I typowe itemy się dropią. Nie pamiętam już, co to robiło, więc najlepiej się po prostu dostanę do tego zielonego. No to co? Najlepiej, żebym linii użył i... Albo może i nie, chwila, lepszy mam pomysł. Muszę się zdecydować, bo zaraz runda się skończy. Gołębiem to dość ryzykowne, no. Cholera. Dobra, superowca jeszcze raz używam. Nie wierzę, nie doleciało. O cholera, jednak trzeba przedefować, bo to nie będzie miało sensu. A nie, on za wiele HP mi nie zabrał, więc... No gościu, skampisz się w cholerę, więc ja się tutaj tepam do ciebie. Dość ryzykowny manewr, ale może dostać obrażenia od wybuchu. Nie wiem, czy on ogarnie. O, i teraz wybuch. Oby wpadł do wody. No, dokładnie o to chodziło. Bardzo dobrze. Jeszcze wam raport z tej rundy pokażę. No i lecimy do następnej rundy. Na innej mapie, tym razem z CPU 5. I tutaj lepiej, żebym zaczął... Mógłbym zeskoczyć tutaj po prostu. Ale chyba nie będzie potrzeby nawet. I użyję dynamitu.
No ta mina może być niebezpieczna. Więc ja uciekam. Okej. Tym razem udało mi się uciec. Też może shotguna by mi się udało, ale wysadzę go, bo czemu nie? Żegnaj. Wow, aż dwie miny aktywował. Chociaż to oczywiście nic mu praktycznie nie dało. No i tutaj spróbowałbym już gołębiem atakować. No, żeby doleciał. Pięknie. Lepiej niż samonaprowadzający. Chociaż wiadomo, gołębie lepiej na dłuższy dystans w tej grze działają od rakiet samonaprowadzających. I tutaj używa shotguna, dość ciekawy wybór. No, jak widać CPU 5, najwyższy poziom trudności, a teraz uderzył nie wiadomo co. No, walacze, nie popisałeś się. Teraz skarab. Co to mogę zrobić nim? Myślę, że do tego wysadzacza spróbuję się dostać za pomocą liny. Klasyczny sposób, żebym poleciał dalej. Jak mi się uda nabić oczywiście. O, wreszcie. No i tutaj święty Graal tradycyjnie i ja stąd lecę. <laughs> Żegnaj, bomberze. No i nawet na CPU 5 to już nie jest żadne wyzwanie, żeby wygrywać. Co prawda to są i tak specjalne itemy, ale ze zwykłymi też by było pewnie prosto. Wardstone?
Tutaj niewiele, niewiele mogę zrobić, ale z powietrza atak czemu by nie użyć. Ile HP dostał? 26 tylko? Może dlatego, że od razu spadł, to niewiele wybuch mi w tym wypadku dał. No i dostałem z bazuki. Ale nadal mam dużą przewagę. W sumie też mogłem na nierówno zrobić, żebym miał jeszcze większą trudność, ale to i tak nie jest moja mapa, więc jakieś tam utrudnienie mam. Tutaj widzę, że ostatni przeciwnicy są po prawej stronie mapy. Więc ja się tepnę po prostu niedaleko ich. Myślę, że no, nie będzie tutaj. Trochę i tak jestem podatny na ataki powietrzne, ale i tak jest nieźle. A nie, po prostu mnie z bazuki zaatakował. No, można i tak. No i tutaj jest słaba sytuacja dość, bo się zestakowali moi. Ale też mógłbym po prostu... A, dobra. Na koniec tej serii można zrobić coś śmieszniejszego, więc <laughs> rzucam bombę bananową. No i zobaczmy <laughs> zakończenie. Wow. To było... <laughs> Spodziewałem się czegoś innego, ale... Ta powtórka też jest git. Ale wystarczyło, dobrze. <laughs> Myślałem, że coś z tego przeżyje jeszcze, ale... No ale to było świetne. No, znowu na ekranie pokażę wam się raport, który z informacjami. No i to by byłoby na tyle. Do usłyszenia i cześć!